Cześć, jestem Vilduś, jestem z Norwegii i pracuję w Polsce i mieszkam tutaj. Pracuję jako tancerka, trenerem personalnym i trenerem fitnessu. Zbliża się wakacje, na podwórku jest już zielono i jest zaraz czas, żeby założyć sobie kostium kąpielowy, taki dwuczęściowy i do tego trzeba mieć ładne ciała. Także przez trzydzieści dni masz ze mną ćwiczyć od poniedziałek do niedzieli, czyli codziennie, ale tylko pół godziny. Także to jest mało czasu, ale bardzo intensywny trening, obiecuję. Będziesz cała mokra i będziesz zadowolona z siebie, bo to, no będziesz po prostu, bo to taki trening, że ha, endorfiny pływają potem. Em, ja dużo ćwiczyłam z dziewczynami, to Ewa Chodakowska, Mel B, Służka Light, wszystkie baby. Fajnie robią treningi i wzięłam sobie po prostu do siebie, co to najbardziej działa, to co daje najlepiej efekty i to jest taki prezent ode mnie dla Ciebie, żeby sobie wzięła za kark i zaczynała ćwiczyć ze mną. Intensywnie, bierz sobie wodę, ręcznik, krzesło, to jest te trzy rzeczy tylko potrzebne u mnie. Także to na pewno masz w domu albo w pracy, gdziekolwiek tam, gdzie jesteś, tam, gdzie masz twoje ciała, zrobisz trening pół godziny. Życzę Ci powodzenia i do zobaczenia na treningu.